A z bronią jest trudniej. A z bronią jest trudniej. I nie ukrywam, że znaczy bardzo chętnie dam się przekonać, jeżeli mnie pan do tego przekona. Otóż problem polega na tym, że tradycja europejska, w tym tradycja polska, a przynajmniej od XVII wieku, kiedy zakazano pojedynków, bo do XVII wieku rzeczywiście wszyscy mężczyźni nosili broń przy sobie i już. I tak powiem, noszenie broni było równorzędne z obywatelskością niejako. Ten, kto mógł się obronić, ten był obywatelem. Do widzenia. A często i bywał uszlachcony na najbliższym sejmie, jeżeli skutecznie się bronił i to jeszcze tak się bronił, że pomógł jakiemuś możnowładcy albo królowi. To wtedy mógł uzyskiwać szlachectwo. Ale po XVII wieku, po wojnach szwedzkich, w całej Europie zresztą jakby centralnie centralizowano dostęp do broni, zakazywano najpierw pojedynków, a potem sukcesywnie także noszenia i używania publicznego broni. Tak ukształtowała się mentalność polska. To, o czym pan mówi, jest wzięte ze Stanów Zjednoczonych. Jest wzięte ze Stanów Zjednoczonych, które powstały na osobistej broni i nadal tę tradycję jako surogat i symbol tego, że jednak naród jest ważny, a nie rząd centralny, po dzień dzisiejszy utrzymują. Ale to nie o to mi chodzi. Chodzi o coś innego. Chodzi o kulturę używania broni. W Stanach Zjednoczonych kultura używania broni jest niesłychanie wysoka, choć i tak się zdarzają tragedie, ale to są tragedie w morzu, że tak powiem, odpowiedzialności obywatelskiej. W Stanach Zjednoczonych są różne inne rzeczy, proszę Państwa, no zdajmy sobie z tego sprawę. W Stanach Zjednoczonych obywatel dzwoni do urzędu i mówi, nazywam się Smith, numer legitymacji tej prawa jazdy, prawda, albo ubezpieczeniowej taki i taki, proszę zrobić to i to. I ta urzędniczka to robi, dlatego, bo w Stanach Zjednoczonych się nie kłamie. W Stanach Zjednoczonych się nie oszukuje. To jest oczywiste, że ci Polacy po iluś latach przyjeżdżają tutaj i mówią, co to za kraj, co to jest. No mój asystent, który gdzieś tutaj jest,
Zginął, zamotał się.
Ten Edmund Jeniger, który jest Polakiem wychowanym w Stanach Zjednoczonych i tak się złożyło, że półtora miesiąca temu skończył mu się ważność paszportu polskiego i to były godziny, kiedy on wyjeżdżając został zatrzymany na granicy, bo godzinę wcześniej skończyła się ważność tego i jego nie wypuszczono. I on spędził półtora miesiąca teraz, dzięki temu nam pomagał, za co mu jestem wdzięczny, wyrabiając sobie polski paszport. Ale żeby wyrobić sobie polski paszport, musiał wszystko od początku, akt urodzenia mamy, akt urodzenia ojca, imię, nazwisko, no wszystko zrobił od początku. W ogóle patrzył na to jak na jakieś panoptikum zupełnie niemożliwe, a nie ukrywam, że ja zaangażowałem połowę posłów Prawa i Sprawiedliwości, żeby mu pomagać.
To dlatego!
Nie. To po prostu jest nieprawdopodobne zupełnie. Bo biurokracja stalinowska żyje po dzień dzisiejszy. Co to jest biurokracja stalinowska? Biurokracja stalinowska to są ludzie, którzy zostali mianowani i uzyskali dobre urzędy, bo władza uważała, że dzięki nim będzie można trzymać za mordę społeczeństwo. To jest tradycja biurokracji. Ja wiem, że wszyscy ci, którzy są teraz w administracji, są dobrzy, święci, demokratyczni i tak dalej, ale ten duch, że tak powiem, walki z obywatelem, czy można by powiedzieć pogardzania obywatelem, traktowania jako petenta, prawda? Jest taka scena, muszę wam to powiedzieć, wyszła świetna książka, przepraszam za dygresję, ale muszę ją powiedzieć, pana Pyzy, a to się nazywa Pogrzebana prawda o Smoleńsku. I tam są relacje tych no, ofiar, rodzin ofiar katastrofy, między innymi relacja pani Kurtyki, która mówi, że z tam kilkoma rodzinami, będąc w Moskwie, zaczęła walczyć o swoje prawa i żądać od różnych rzeczy. I opisuje taką scenę, jak trzeciego dnia ona wchodzi do decydenta miejscowego w Moskwie, który decydował, co z ciałami ofiar ma się zdarzyć, i wykładają, i idzie przez taką wielką halę, na końcu której jest wielkie biurko, a za biurkiem siedzi tenże tam przewodniczący, naczelnik czy coś takiego. One podchodzą do tego biurka, już po tych 100 krokach są takie malutkie, zanim doszły do tego biurka, no i wykładają swoje racje, ale ten mówi, a o co wam chodzi? A czego wy jeszcze chcecie? A nie dość, że my to załatwiliśmy, to wy jeszcze macie do nas jakieś pretensje? Idźcie stąd. I to jest scena, która pokazuje istotę rosyjskiej biurokracji, z której część tak, prawda, dokładnie Gogol,
Ale to Czechow i Dostojewski o tym pisali, jak robili petentów. Tak. Ale to jest też wyższe
zwłaszcza Gogol. Tak, i Zgadza się. I to jest coś z tego zostało, przelało się niestety do PRL-u, a z PRL-u także do Polski. No więc to jest rzecz, którą trzeba niewątpliwie zmienić. Za to kultura obycia z bronią jest w Polsce zupełnie inna. Ja mam taką nadzieję, że po 4, 5 albo 10 latach istnienia tych batalionów obrony terytorialnej, gdy młodzież zacznie używać na co dzień broni, gdy nauczy się, że tak powiem, jak nieprawdopodobnie odpowiedzialną, ryzykowną, ale ważną sprawą jest używanie broni, to wtedy będzie można do tego dojść. Ale najpierw trzeba przez broń, przepraszam, przepuścić dziesiątki tysięcy polskiej młodzieży, żeby ona się z bronią zapoznała, żeby wiedziała, jak ją używać, żeby nie było tak, że nagle każdy osiemnastolatek będzie mógł pójść, kupić
Na Ukrainie tak jest.
No.
pistolet i zacząć, bo może być różnie.
Tak, no to zero-jedynkowe jest, jakieś pośrednie są rozwiązania.
Może być różnie.
Tyle, że mamy wojnę na wschodzie i to jest jednak...
Wiem. I dlatego stworzymy obronę terytorialną, do której weźmiemy ochotników, którzy będą mieli dostęp do broni pod kontrolą swoich przełożonych wojskowych.
Ale zawsze 30 milionów uzbrojonych obywateli to jednak jest jakiś szacunek, prawda? Bo,
To znakomite jest, co pan powiedział, a ile z tych 30 milionów będzie agentów rosyjskich?
a wie pan, oni i tak chyba broń zdobędą, prawda?
No możliwe, ale dzisiaj sprowokować wśród 30 milionów jatkę wewnętrzną naprawdę byłoby dosyć prosto.
Ale kiedyś trzeba użyć.
Niech mi pan da te 2 lata na zorganizowanie obrony terytorialnej kraju i za 2 lata raz jeszcze o tym będziemy rozmawiali.
Dwa to nie 10 lat, prawda?
Dobrze?
Już lepiej.
Bardzo, bardzo o to proszę.
Gowin ma być ministrem obrony.
Bardzo, no na szczęście. Proszę bardzo, tak. No, wracam teraz z Woli Turowskiej, tak to chyba się nazywa, gdzie taka strzelnica i gdzie taka obrona terytorialna kraju jest już organizowana, żeby było zabawniej, przez mojego byłego ochroniarza Borowca z 1992 roku, który, tak powiem, takim żartem wspomniał: panie ministrze, to pan tak samo dzisiaj gania swoich współpracowników, jak ganiał pan nas 23 lata temu.
Ale to na tarczy.
Rzeczywiście podobnie. Tak. Więc niech pan mi da 2 lata, bardzo proszę.
Panie pośle, ale niech pan się na mnie nie złości, ale oficjalnym kandydatem pani Beaty Szydło na ministra obrony narodowej jest pan Jarosław Gowin.
Słyszałem. Ale nie rozumiem,
Dlatego, no mówię to w kontekście, pan zapowiada zorganizowanie w ciągu 2 lat obrony terytorialnej.
bez względu na to, kto będzie ministrem obrony narodowej, ta osoba ten program będzie realizowała.
Rozumiem.
Bez względu na to, kto to będzie. To W każdym razie, niech pan nie odbiera tych słów jako słów negujących w jakikolwiek sposób stanowisko pani prezes Szydło sprzed 2 tygodni.
Rozumiem. Przez 2 tygodnie może się dużo zmienić.
Ale to jest inna materia, to w ogóle nie ma żadnego znaczenia. Bo tak, to nie ma znaczenia, bo ten program nie jest programem moim, to jest program Prawa i Sprawiedliwości i on będzie realizowany tak czy inaczej. A jeżeli zostanę posłem, to ja go będę dopilnowywał bez względu na to, czy będę go dopilnował z takiej, czy z innej funkcji. Za to, żeby tę sprawę raz na zawsze przeciąć, chcę tutaj powtórzyć to, co mówiłem wielokrotnie i chcę to ja bardzo jasno powiedzieć. Mnie w sprawach publicznych, znaczy ja w sprawach publicznych zrobię to, co mi każe premier. Będzie premier uważał, że to, będę robił to, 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 ale jest jedna, tylko jedna rzecz, na której mnie osobiście zależy. Powtarzam, całe moje zdolności, wiedzy i doświadczenie zużyję tam, gdzie każe mi premier. Ale poza tym, co każe mi premier, jest tylko jedna rzecz, która mnie naprawdę interesuje, którą naprawdę chcę zrobić. Chcę dokończyć sprawę smoleńską. To jest jedyna ambicja. Tylko w tej sprawie mam ambicje. W innych sprawach to jest inne. To jasne. Proszę bardzo.
Jeśli można, w kwestii tej, o której pan poseł mówi, to znaczy dozbrojenia i spowodowania, żeby armia polska rzeczywiście była tą armią, która poradzi sobie z jakimiś tam napaściami zewnętrznymi.
Tak, tak. Tak. Była armią, a nie, tak powiem, tak.
Przywołam taki, okej, nie chodzi o terminologię.
Zagrożeniami powiedziałbym. Jasne.
Powiem tak, no jest takie państwo na świecie jak Izrael, 7, 8, 9 milionów ludzi.
Wiem.
Ono sobie doskonale radzi z miliardową potencją Arabów. Oni są świetnie uzbrojeni, ale także w kontekście, co pan mówi, do uzbrojenia narodu. Oni mają broń w domu. Oni mają broń w domu. I chciałbym powiedzieć tak, panie pośle, z całym szacunkiem, kiedyś trzeba zacząć. Jeżeli w XVII wieku szlachcic chodził szablą i walczył o swoje, to dlaczego nie zaryzykować, że 90% narodu polskiego jest odpowiedzialne? Te 10%, które będzie strzelać, to ilu oni wyszczelają nas, prawda? Że się wtedy zabierzemy za nich. I jeszcze jedna uwaga. No proszę państwa, ciągle tak sobie myślę. 20 tysięcy polskich oficerów w Katyniu. Czy ani jeden nie miał pistoletu z sobą? No oddali, rozbroili się i to w kontekście takim. No dajcie ludziom tą broń. I jeszcze jedno.
Kilkanaście lat temu w stacji Polsat był program nocny taki. I trzech panów mówiło, że w 80 roku Polska Zjednoczona Partia Robotnicza rozdała 14,5 tysiąca broni palnej członkom swoich formacji. Ta broń nigdy nie wróciła. No na tym skończę.
Dobra. A jeżeli chodzi o tamtą rzecz, to oczywiście dotyczy 81 roku, a nie 80. Rzeczywiście rozdano wtedy broń funkcjonariuszom Milicji Obywatelskiej i służb specjalnych 14,5 tysiąca, tak jak pan mówi. I rzeczywiście wtedy, kiedy ten człowiek to mówił, a to było w roku 91, ona jeszcze nie wróciła.
Tak, tak.
Ja sam jako minister spraw wewnętrznych ściągnąłem 2,5 tysiąca z tych 14 tysięcy. Nie wiem, jak było z moimi następcami, ale powtarzam, tak, tę broń mam nadzieję, że ściągano. Jeżeli chodzi o pana tezę powołującą się na Izrael, rzeczywiście w Izraelu mają broń w domu żołnierze. Żołnierze.
Żołnierzami są wszyscy.
Jasne. Nie, nie wszyscy. Nie, nie wszyscy. Rzeczywiście są tam i kobiety na równych prawach z mężczyznami, ze względu na szczególną sytuację, ale zapewniam pana, że nie wszyscy. Na przykład obywatele Izraela pochodzenia arabskiego nie mają. I już. I koniec. A to jest 3 miliony ludzi na te 7, o których pan mówił. Więc to znaczy, uprzejmie proszę, żeby decydując o tak fundamentalnych sprawach, troszeczkę wychodzić poza gazetowy obraz rzeczywistości i wchodzić w głąb, bo można doprowadzić do bardzo daleko idących konsekwencji. Jestem otwarty na to, ale najpierw powtarzam, niech polska młodzież przejdzie przez trening związany z użyciem broni i z zrozumieniem odpowiedzialności, jaka z tym się wiąże, bo dzisiaj mam wrażenie, że tego zrozumienia do końca powszechnie nie ma, a ilość nerwic, ilość, że tak powiem, wewnętrznej agresji, nieodpowiedzialności i tak dalej wśród młodzieży, z całym szacunkiem dla wspaniałej polskiej młodzieży, jest duża. To jest skutkiem tego, co się dzieje przez ostatnie lata, ale jest naprawdę duża. I dlatego w tej sprawie nadal będę podtrzymywał stanowisko, jakie... A tutaj doszedłem z kolegami republikanami do, prawda, jakiegoś kompromisu.
2 lata to nie jest tak najgorzej.
2 lata to nie jest tak najgorzej, 2 lata jak dla brata mówiono w więzieniu, w związku z tym po bratersku z republikanami się tutaj dogadaliśmy.